Panie Andrzeju, znając Pana jako osobę związaną ze sportem, życzę Panu wygrania tych wyborów na burmistrza miasta i myślę, że przyczyni się Pan w dalszym ciągu do rozwoju i promocji sportu w mieście Augustowie.
Dziękuję bardzo, panie prezesie Zdzisławie.
Życzę Panu.
Nie zawiodę.
Przed ostatnimi wyborami na urząd burmistrza Augustowa Andrzejowi Zarzeckiemu poparcia udzielił między innymi Zdzisław Sadowski, prezes klubu Sparta Augustów.
Panie Andrzeju, znając Pana jako osobę związaną ze sportem, życzę Panu wygrania tych wyborów na burmistrza miasta i myślę, że przyczyni się Pan w dalszym ciągu do rozwoju i promocji sportu w mieście Augustowie.
Dziękuję bardzo, panie prezesie Zdzisławie.
Życzę Panu.
Nie zawiodę.
Popieramy my jako sportowcy Andrzeja Zarzeckiego na burmistrza miasta Augustowa. Wiemy, że Andrzej wywodzi się z naszego środowiska, jest zaciętym sportowcem, a każdy wie i zna, że upór w działaniu, dążenie do celu i niepoddawanie się to jest domeną sportowca. Andrzej, wiemy, że nieraz startowałeś na zawodach. Twoje ogromne sukcesy przełóż teraz na pracę dla naszego miasta Augustowa.
My jako nasze wartości zdrowie, sport, równość. To są wartości, które łączą ludzi, także my łączymy się z Andrzejem Zarzeckim, jesteśmy za nim, wspieramy i popieramy.
Edyta, dziękuję. Marek, dziękuję. A sport, a sport był, jest i będzie zawsze dla mnie wielką wartością.
Życzymy powodzenia.
Popieram Andrzeja Zarzeckiego na burmistrza Augustowa, ponieważ jestem sportowcem, mistrzem olimpijskim i, i wszyscy sportowcy tutaj miejscowi też wspierają, bo znamy się, rozmawiamy na ten temat i bardzo byśmy chcieli, żebyśmy mieli sportowca e, burmistrza. Dlatego życzę powodzenia, szczęścia. Wojciech Fortuna.
Panie Wojciechu, takie mistrzowskie wsparcie na pewno mi szczęście przyniesie. Dziękuję serdecznie.
Dzięki. No, jeśli chodzi o mnie, no to ja zawsze wspierałem sport, sportowców i zdecydowałem się wesprzeć tutaj kandydata na burmistrza Augustowa, bo mieszkam w powiecie augustowskim. Mam tutaj wielu przyjaciół, medalistów Mistrzostw Świata, medalistów olimpijskich, dlatego będę pana wspierał i, i życzę panu w tych wyborach, żeby fortuna panu sprzyjała, tak jak i mnie, i myślę, że będzie wszystko ok.
Dziękuję, panie Wojciechu. Takie mistrzowskie wsparcie mi jest niezwykle ważne, istotne i deklaruję, że świat sportu zawsze będzie bardzo bliski dla mnie.
Gratuluję.
Dzięki serdecznie.
Dzięki bardzo.
Dla miasta nadzieja to wybór Andrzeja.
Dla miasta nadzieja to wybór Andrzeja.